Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już po świętach, po długim weekendzie rozpoczynamy od poniedziałku i kontynuujemy cykl Na tapecie. Tutaj u mnie na kanale lecimy z równą połówką piłkarskiej ekstraklasy. Po dzisiejszym zespole, po Koronie Kielce będziemy mieli równą połowę podsumowań wszystkich klubów piłkarskiej ekstraklasy. Lecimy z Koroną Kielce. Moje podsumowanie tutaj na tapecie. Zespół Jacka Zielińskiego. W tym sezonie piłkarze Korony grają na poziomie piłkarskiej ekstraklasy. <clears throat> No, równo grają. sześć zwycięstw, sześć remisów, sześć porażek w osiemnastu spotkaniach. Wszystko jedna trzecia. Tutaj warto zauważyć, jeżeli chodzi o to kółko, o to koło. dwadzieścia cztery punkty w osiemnastu meczach. No, ten przelicznik jest przeciętny, słaby. No, najsłabszy z tych zespołów, które dotąd podsumowywałem. To jest jeden przecinek trzydzieści trzy punkta na mecz. Zwycięstwa domowe były najwyższymi zwycięstwami, jeżeli chodzi o ten sezon. Z Radomiakiem w derbach na początku rundy jesiennej, jeszcze w lecie trzy do zera, bardzo presti-, prestiżowe spotkanie i także u siebie z Lechią trzy do zera. Najwyższa porażka miała miejsce też u siebie z Rakowem Częstochowa jeden do czterech. Tam gdzieś się pogubiła Korona, jeżeli chodzi o defensywę, bo też do tego za chwilę przejdę. Korona nie traciła zbyt wiele, y, bramek, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. W Pucharze Polski Korona była już w jednej ósmej i do dziewięćdziesiątej minuty po golu Svietlina prowadziła w Chojnicach z drugoligową Chojniczanką jeden do zera. W końcówce, po stałym fragmencie gry Dmytro Juchymowicz wyrównał, później pół godziny dogrywki nic nie dało i po rzutach karnych Chojniczanka, zespół z drugiej ligi, średniak drugiej ligi, tak można powiedzieć, wyeliminował Koronę Kielce i zagra z Zawiszą Bydgoskim o półfinał Pucharu Polski. Korona Kielce odpada, na pewno gdzieś tam jest zadra w sercu trenera Jacka Zielińskiego i nie tylko trenera, ale przede wszystkim zawodników odnośnie tego, co działo się w tym Pucharze Polski, bo można było dojść daleko i można było się o półfinał zmierzyć właśnie z Zawiszą, czy w przypadku innego losowania z Awią Świdnik, z którą zagra Raków Częstochowa, więc tutaj zdecydowanie trzeba ocenić Koronę na minus, prawda? Jeżeli chodzi o miejsce w tabeli, miejsce numer dziewięć, tutaj też będziemy oceniać raczej pozytywnie, dwadzieścia cztery punkty, kilka punktów przewagi nad strefą spadkową. I lecimy dalej. Najlepszy strzelec w tym sezonie Dawid Błanik. Tutaj trzeba ocenić Dawida bardzo pozytywnie. Jeżeli chodzi o ten sezon, y, ofensywny pomocnik, piłkarz Korony Kielce, no wiele lat temu debiutował w Ekstraklasie w Pogoni Szczecin. <clears throat> W tym sezonie piłkarz Korony czternaście meczów, czyli kilka meczów opuści, opuścił, sześć goli i jedna asysta, kilka żółtych kartek. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o skrzydłowego Korony. No na pewno będzie to najlepszy sezon, tak mi się wydaje, że jeszcze jakieś trafienia dołoży wiosną i będzie to życiowy sezon, jeżeli chodzi o bramki, pewnie i asysty Dawida Błanika. To jest najlepszy strzelec. Jeżeli chodzi o liderów, tak się zastanawiałem tutaj, na pewno zastanawiałem się, nad Konstantino, Konstantinosem Sotiriou, prawda, Cypryjczykiem, dwudziestodziewięciolatku. W tym sezonie kapitalnie gra ten zawodnik, szesnaście meczów w Ekstraklasie, cztery gole i to jest środkowy defensor Korony, bardzo wysoki, sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, reprezentant Cypru, dziesięciokrotny. I tutaj tak się nad nim zastanawiałem, nie dość, że świetnie w defensywie, bo Korona straciła poniżej dwudziestu goli w Ekstraklasie, do tego też przejdę, ale jednak wybrałem Polaków. Jeżeli dałem Błanika, jeżeli chodzi o najlepszego strzelca jest Dawid Błanik, to dajmy Ksawiera Dziekońskiego. On też się dołożył do tych czystych kont, bo osiemnaście meczów w tym sezonie na osiemnaście grał Ksawier Dziekoński, bramkarz Korony. No i jeżeli chodzi o czyste konta, sześć czystych kont, dziewiętnaście straconych goli, naprawdę nieźle prezentował się zawodnik z Grajewa, dwudziestodwuletni, w październiku skończył dwadzieścia dwa lata, Ksawier Dziekoński, wciąż młody, prawda, wiele lat temu debiutował w Ekstraklasie jako nastolatek, rozwija się w tej Ekstraklasie, gra w solidnym klubie, prawda, dostaje szansę, Jacek Zieliński na niego stawia i myślę, że to doświadczenie będzie procentowało i już procentuje, jeżeli chodzi o Ekstraklasę. Drugim zawodnikiem, jeżeli chodzi o liderów, dałem Konrada Matuszewskiego, znaliśmy go poprzednio z Warty Poznań, w tym sezonie na osiemnaście spotkań, szesnaście meczów zagrał dwa gole i asysty ofensywnego pomocnika. <clears throat> Przepraszam, na pewno jest to zawodnik, który daje dużo jakości, który daje też możliwość rotacji, który dobrze biega, który nieźle podaje, który potrafi strzelać bramki, prawda? Ten dwudziestoczterolatek ma już doświadczenie, ma już ogranie ekstraklasowe i myślę, że w tej Koronie dobrze się czuje tutaj i przy Błaniku, i przy e, kilku innych zawodnikach, i przy Nikołowie, przy Antoninie, przy Remaclu, prawda? Tutaj tych zawodników kilku ofensywnie usposobionych w Koronie jest i on się właśnie z nimi bardzo dobrze czuje. Jest młody Nikodem Niski, który też dostał swoją szansę po transferze z G K S-u Tychy, prawda? Tak więc tutaj i Antonin, i Nikołow, którzy, którzy no nie mają wcale tak fantastycznych liczb, ale przecież jest Wiktordługosz, który też bardzo dobrze pracuje na, na dobro zespołu, czy młody Hubert Zwoźny. Tak więc tutaj niezła, niezła gra Konrada Matuszewskiego, jeżeli chodzi o ogół. Jeżeli chodzi o liczby też, tak jak mówię, osiemnaście meczów możliwych. Korony Kielce szesnaście meczów Matuszewskiego, osiemnaście meczów yy, Ksawiera Dziekońskiego. No Dawid Błanik ma troszeczkę tych meczów mniej względem swoich kolegów, bo na osiemnaście rozegrał czternaście, te kilka spotkań opuścił w barwach Korony w Ekstraklasie. I takie plusy i minusy Korony, prawda? Takie ogólne trzy plusy, dwa minusy, solidna gra w defensywie. No i właśnie do tego chciałem przejść, o tej defensywie, prawda? Korona Kielce ma dziewiętnaście straconych goli, czyli to jest najlepsza defensywa w pierwszej dziewiątce razem z Wisłą Płock. To są jedyne zespoły z pierwszej dziewiątki, które straciły poniżej dwudziestu goli. Wisła zdecydowanie najmniej, no to jest najlepsza defensywa ligi, dwanaście, ale Korona dziewiętnaście, prawda? I też ta, ten balans jest zachowany, bo na wyjeździe stracili dziesięć goli, u siebie dziewięć, jest to dosyć równe też. Na wyjeździe przegrali trzy mecze, U siebie też przegrali trzy mecze, oczywiście lepiej punktują u siebie, bo tych spotkań wygrali cztery dwa na wyjeździe, dziesięć punktów zdobyli na wyjeździe i czternaście punktów zdobyli u siebie, ale tutaj jednak bardzo dobrze prezentują się w defensywie, kilka kont, kilka czystych kont, tak jak tutaj mówiłem, sześć czystych kont Xaviera Dziekońskiego i tutaj trzeba podsumować tę solidną grę w defensywie z top dziewięć, druga defensywa ligi, zdecydowanie na plus i tutaj gratulacje dla trenera Zielińskiego i ekipy Korony Kielce. Takim dużym plusem jest Jacek Zieliński. No tutaj nie będziemy dyskutować z, z tym. Jacek Zieliński pracuje od siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli półtora roku już pracuje. Wtedy obejmował Koronę w rozsypce, trzeba było Koronę poukładać, mimo że to był dopiero początek sezonu, pierwsze tygodnie sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, to jednak to trzeba było wszystko poukładać. Korona troszeczkę była w zgliszczach, później zmiany właścicielskie, o któ-, o których też przejdę. No i to się udało. Korona grała nieźle, w tym sezonie też gra nieźle i tutaj jego osoba jest bardzo ważną postacią i nie ma tutaj co się czepiać trenera Zielińskiego. Oczywiście możemy się przyczepić do Pucharu Polski, do nierównej grze, grze w lidze, że potrafią wygrywać takie mecze po trzy zero z Radomiakiem i Lechią, z solidnymi drużynami, a później przegrają u siebie z Rakowem jeden do czterech, ale tutaj trzeba oceniać pracę Jacka Zielińskiego zdecydowanie pozytywnie. Przede wszystkim ta wymowna była ta wypowiedź z końcówki rundy jesiennej, kiedy mm, powiedział do dziennikarzy, że za bardzo chyba oczekują czegoś, co nie jest na dzień dzisiejszy możliwe w Koronie Kielce, jeżeli chodzi o wyniki, jeżeli chodzi o kadrę, i tu dał jednoznacznie do, do zrozumienia, że jego praca powinna zostać doceniona i ja tą pracę doceniam, dlatego tutaj zdaję zdecydowany plus. Jest to najbardziej doświadczony polski trener w polskiej ekstraklasie, utytułowany trener, bo zdobywał Mistrzostwo Polski, wygrywał Puchar Polski. Jest naprawdę znakomitym trenerem, przechodził przez wiele klubów, naprawdę w wielu, wielu projektach był, wiele widział w swoim piłkarskim, trenerskim życiu, też piłkarskim, bo był piłkarzem przecież i tutaj zdecydowanie oceniam na plus. No i taka przyszłość, prawda, taki plus, no myślę, że na razie transfer ekstraklasy, jeżeli chodzi o okienko zimowe, transfer Mariusza Stępińskiego, tak, tak, Korona zatrudniła napastnika, no tutaj zdecydowanie przyda się solidna dziewiątka Koronie, no bo jeżeli chodzi o strzelców, tutaj podawałem statystyki, najlepszym strzelcem Korony na dzień dzisiejszy jest piłkarz z sześcioma golami, Dawid Błanik, na drugim miejscu jest Kostas Sotiriou, środkowy obrońca i pomocnik, mają dziesięć goli razem. Dopiero napastnik Korony Kielce Antonin ma trzy gole, potem mamy znowu pomocników Długosza i Matuszewskiego z dwoma, no i dochodzi do tego remacle, więc tutaj zdecydowanie Korona już zaczęła szukać dziewiątki pewnie w trakcie rundy jesiennej i bardzo szybko dogała, dogadała transfer Mariusza Stępińskiego, który od lat gra w niezłych, solidnych klubach, gra w Euro, grał w europejskich pucharach regularnie.
w ostatnim czasie i strzelał bramki, był zdrowy, więc jest to bardzo ciekawy transfer, jeżeli chodzi o polskie podwórko. Stępiński był blisko Widzewa, jeżeli chodzi o, o lato i myślę, że przyda się taki snajper. Myślę, że to będzie bardzo duża wartość dodana i już tutaj można Koronę Kielce zaplusować, jeżeli chodzi o ten grudniowy transfer trzydziestoletniego Mariusza Stępińskiego, byłego reprezentanta Polski, bądź co bądź. Takie minusy, problem ze skutecznym snajperem, tutaj odnosimy się do jesieni, prawda? O tym przed chwilą powiedziałem, sześć goli Błanika, cztery gole sotiriou i to są najlepsi strzelcy. Brakuje takiej solidnej dziewiątki z sześcioma, siedmioma, może ośmioma golami tych napastników. Troszeczkę mamy w Ekstraklasie, praktycznie każdy klub ma swojej, w swoim gronie napastnika, który te sześć siedem goli wystrzela w Ekstraklasie. Nawet Arka ma tego Edu Espiau, który ma więcej goli niż najlepszy napastnik Korony i to o dwa, prawda, bo Espiau z Arki będzie ma pięć goli, ale też do tego przejdę przy Arce Gdynia, więc tutaj zdecydowanie jest poprawa. Mam nadzieję, jeżeli chodzi o dobrą formę Stępińskiego, będzie poprawa, ale tutaj problem ze skutecznym snajperem zdecydowanie był, jeżeli chodzi o rundę, o rundę jesienną, bo tutaj tego snajpera zdecydowanie brakowało. No i przede wszystkim te liczby, liczby snajperów Korony Kielce no nie powalają na ziemię, nie powalają na ziemię, dlatego no wiemy, że odszedł Sikawka. W pewnym momencie też zawodnik, który potrafił w sezonie strzelić te dziesięć goli, też przyłożył się kilka lat temu do awansu do Ekstraklasy, no ale jego już nie ma, gra na poziomie drugiej ligi. Tutaj trzeba było szukać, no i znaleźli bardzo szybko, bo tuż przed okresem przygotowawczym, w okresie praktycznie świąt Bożego Narodzenia, Mariusz Stępiński został piłkarzem Korony. No i drugi minus, nierówna forma zarówno u siebie, jak i na wyjeździe. To już przywiązujemy wagę do tabeli Ekstraklasy, ponieważ dwa razy po trzy porażki w domu i u siebie, dwa zwycięstwa na wyjeździe, cztery zwycięstwa u siebie, ale do tego dwa remisy i trzy porażki, więc więcej meczów Korona u siebie, więcej ilości meczów traciła punkty niż wygrywała. Na wyjazdach z dziewięciu wygrała tylko dwa. No, strzelają dziewięć na wyjazdach, dwanaście u siebie, tracą mało i tutaj tego brakuje, ale widocznie to też jest rola napastnika właśnie, że tego napastnika brakowało, żeby tych goli troszeczkę było więcej, no bo jeżeli chodzi o liczbę goli, Korona Kielce ma kapitalną defensywę, ale z pierwszej dziewiątki jest to najgorszy zespół razem z Wisłą Płock, jeżeli chodzi o ofensywę. I tutaj znowu kłania się to, co mówiłem przez kilkadziesiąt sekund przed chwilą o właśnie napastniku, który już trafił do Korony Kielce. No i ta ostatnia tablica, podsumowanie, ocena możliwości, kolejna gwiazdka, mimo że to już jest dziewiąty zespół, ja oceniam pracę Jacka Zielińskiego przez te niespełna półtora roku zdecydowanie na plus i tutaj trzeba e, dać tą gwiazdeczkę trenerowi Zielińskiemu, bardzo doświadczonemu, kilkanaście już dobrych, kilkanaście, około dwudziestu lat pracy w Ekstraklasie, bardzo dobrej pracy. Zresztą dwadzieścia kilka lat temu był trenerem przez jakiś czas Korony Kielce, niedługi, i wrócił po wielu latach do Korony, już innej Korony, przy innym stadionie, z inną publicznością, z inną frekwencją, z innymi możliwościami finansowymi. W wielu meczach Korona prezentowała bardzo dobry poziom. Było tych spotkań kilka, ale ten poziom, jeżeli chodzi o styl, był bardzo dobry, bo te mecze, tak jak mówię, z Radomiakiem. Te mecze z Lechią robiły wrażenie, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, też robiły wrażenie, jeżeli chodzi o poziom gry, bo Korona w wielu meczach ten poziom gry zachowywała, jeżeli chodzi o styl. No ale przytrafiały się słabsze mecze, gdzie Korona po prostu nie punktowała, nie traciła bramki i też nie wygrywała mecz z Zagłębiem, gdzie była lepsza, straciła gola w drugiej połowie i, i nie wygrała tego spotkania, mimo że była w sumie lepszym zespołem, prawda? Były takie mecze, gdzie Kielczanie po prostu tak jakby tracili moment. W Poznaniu grali dobrze, do osiemdziesiątej trzeciej minuty prowadzili, ale Palma wyrównał. To spotkanie też mogło się zakończyć nawet zwycięstwem. Wygrali w Niecieczy, gdzie trudno się gra z Termalicą, ale wygrali trzy do jednego. Wygrali potem z Pogonią, mieli taką niezłą serię, zremisowali w Gdyni na trudnym terenie z Arką, wygrali z Lechią, mieli świetną serię kilku dobrych tygodni, gdzie regularnie punktowali, wygrywali. Potem przegrali w Białymstoku, już trzy do zera było, trzy do jednego się skończyło, więc ta nierówna forma pojawiała się. Zresztą praktycznie cała Ekstraklasa prezentuje tę nierówną formę od pierwszej do osiemnastej drużyny. Spokojna jesień z nadziejami na lepszy wynik wiosną. Ta sytuacja wyjściowa Korony jest świetna. No to jest cały czas sześć punktów straty do lidera, mimo że jesteś na dziewiątym miejscu, masz szansę na puchary. Piąte miejsce to są cztery punkty, piąte miejsce może dać Europę, jeżeli Raków i albo Lech wygrają Puchar Polski i będą w czwórce. Więc tutaj jest dla Korony możliwość nawet przeskoczenia kilku zespołów, a myślę, że od tego, od tej bazy, jaką, jaką jest dziewiąte miejsce Korona, będzie wychodziła w przyszłość, jeżeli chodzi o rundę wiosenną i możliwości. Już jest pierwszy transfer, już są nadzieje na to, że tych bramek będzie więcej, że będzie skuteczna dziewiątka i wszystko będzie na bardzo dobrym poziomie. No i to ostatnie, stabilność finansowa, dzięki której w Kielcach można zbudować coś mocnego na lata. No wiemy, że właścicielem Korony jest biznesmen Łukasz Maciejczyk, prawda? To też jest bardzo ważny człowiek, który wszedł do Korony Kielce niespełna rok temu, dwudziestego ósmego marca tego roku, tego jeszcze roku, niespełna rok temu wszedł jako prezes, biznesmen Korony Kielce, który przejął dziewięćdziesiąt dziewięć procent akcji klubu od miasta. Miasto ma tam jakiś procencik, mały procent akcji klubu, no i jest właścicielem. Jest to człowiek, który no, ma swoją firmę, jest bogatym, zamożnym człowiekiem, który na pewno nie będzie się wahał inwestować w Koronę, ma Koronę w sercu i chce pomóc tej Koronie, tak jak niegdyś Krzysztof Klicki, prawda, który gdzieś tam robił dobre wyniki, piąte miejsca z Koroną Kielce, która się ocierała nawet o europejskie puchary, miała znakomitych piłkarzy z Boninem, Piechną i Grzegorzewskim między innymi w składzie, ale tutaj wydaje się, że tutaj przede wszystkim będzie stabilność finansowa, ale też stabilność wyników, żeby te wyniki się zgadzały i żeby Korona kroczek po kroczu, kroczek po kroczu, przepraszam, <laughs> kroczek po kroczku rosła w siłę, bo to jest bardzo ważne dla tej rzeczywistości. Wiemy, że w Świętokrzyskim są dwa kluby, ten drugi jest dopiero w trzeciej lidze, walczy o jakąś, jakiś tam powrót do czasów, kiedy był wysoko Kszostrowiec Świętokrzyski, no ale na pierwszym miejscu jest Korona Kielce ze stolicą miasta, miasta Świętokrzyskiego, no z tą fantastyczną bazą kibiców, gdzie przychodzi regularnie po dwanaście trzynaście tysięcy kibiców i tutaj można zbudować fajny klub w tym województwie i tą miłość, miłość gdzieś tam rozszerzać na całe Świętokrzyskie, miłość do Korony Kielce, bo wszystko to wychodzi mi na to, wychodzi mi na to, że ta przyszłość Korony rysuje się w pozytywnych barwach. No i to była Korona Kielce w cyklu Na Tapecie, dziewiąty zespół piłkarskiej Ekstraklasy. Następnym zespołem będzie tutaj u mnie w cyklu Pogoń Szczecin. Trzymajcie się ciepło. Do widzenia i do usłyszenia i do Pogoni Szczecin. Hej!